Cześć, tu Sandra Kalista, jestem psychologiem w żłobkach i przedszkolach MegaMocni. Oprócz tego jestem trenerem umiejętności społecznych oraz mamą dwóch małych brzdąców. Święta to czas radości i chcemy, aby nasze dzieci taką radość właśnie w tym okresie odczuwały. Jednak nie zawsze nasze oczekiwania pokrywają się z nastrojami naszych dzieci i możemy się spotkać z takimi emocjami jak frustracja, złość albo po prostu niezrozumienie danej sytuacji. Jak więc przygotować się do tego etapu, jak przygotować się do tych świąt, żeby przeżywać je rzeczywiście w dużej radości? O tym dzisiaj opowiem. Jak przeprowadzić dziecko przez ten okres przedświąteczny, tak żeby rzeczywiście pojawiło się tutaj dużo zachwytu i radości? Oczywiście służą nam do tego różne rzeczy, jak na przykład kalendarz adwentowy, gdzie rodzice wymyślają super zadania każdego dnia, lub jest możliwość wykorzystania elfa psotnika, który też może zaczarować ten czas, bardzo dużo poczucia humoru włączyć właśnie w ten czas przedświąteczny. Ale myślę sobie, że musimy my jako rodzice przygotować się też właśnie do różnych nastrojów i do tego, jak dziecko przez to przeprowadzić w najbardziej łagodny dla niego sposób. Oczywiście starsze dzieci bardzo chętnie włączą się w takie przygotowania i przeżywanie świąt jak wspólne pichcenie, być może wspólne porządki, wspólne dekorowanie domu, wybieranie upominków. Co ważne, trzeba pokazać też święta nie tylko z tej strony najbliższych, ale też z tego, jak inne osoby, czasami nam zupełnie nieznane, mogą czegoś więcej potrzebować w trakcie świąt i rzeczywiście dzieci starsze mogą już do takich akcji charytatywnych albo do wspierania innych osób potrzebujących, mogą się w tym czasie w to włączyć i pewnie będą bardzo chętne, żeby właśnie w tym okresie pomóc komuś, kto ma taką potrzebę. Jednak myśląc o dzieciach młodszych i o tym, ile rozpraszaczy pojawi się w tym okresie, ile niezrozumiałych dla nich wydarzeń, sytuacji może się pojawić, musimy pomyśleć o tym, jak zaplanować to bezpiecznie i małymi krokami, żeby to nie był za duży bodziec, który spowoduje raczej frustrację, a pomyśleć o tym, jak tymi małymi krokami doprowadzić do tego, żeby ta radość w końcu się pojawiła. Małe dzieci lubią sytuacje dla nich przewidywalne, więc warto powiedzieć, czym ten okres będzie różnił się od poprzednich miesięcy i dlaczego będzie tak wyjątkowy. Myśląc na przykład o dekorowaniu domu, warto z dzieckiem zaplanować ten czas i pokazać mu, co będzie się zmieniać. Na przykład kupując choinkę, możemy wprowadzić, żeby ta choinka w ogóle pojawiła się najpierw w domu, a kolejnego dnia na przykład ją ubrać, żeby ten bodziec ze światełkami, z bombkami nie był dla dziecka zbyt duży. Oczywiście dla nas to jest coś pięknego, coś dającego wiele radości, ale dla dziecka jest to zupełnie nowa sytuacja, być może wcześniej nie zapamiętana z poprzednich lat, dlatego będzie taką nowością.
Biorąc pod uwagę, że zmieni się też dekoracja w miejscu, w którym przebywa kilka godzin, czyli w przedszkolu, w jego sali, zmieni się też bardzo dużo. Dom jest następnym miejscem, gdzie też się dużo w wystroju zmieni, więc warto zrobić to stopniowo. Mogą pojawić się również pytania wynikające z niezrozumienia sytuacji i w sumie po co my to robimy, mamo, tato? Po co nam te dekoracje i na jaki dzień oczekujemy? I tu ze względu już na każdy dom indywidualnie, czy to tłumacząc kwestiami religijnymi, tradycji, czy w ogóle chęci spotkania się z najbliższymi i okazania sobie radości, to jest ważna informacja dla dziecka, po co to i na co tak naprawdę czekamy. Co to jest ten 24, 25 grudnia i dlaczego akurat wtedy wszyscy spotykamy się przy stole. Warto opowiedzieć o tym dziecku, być może książeczki mogą przygotować też do tego, jak te przygotowania i do jakiego dnia dążymy, żeby przejść przez to łagodnie. Czego jeszcze dziecko potrzebuje, jakich informacji od nas, żeby rzeczywiście ten czas był dla niego spokojniejszy, z poczuciem bezpieczeństwa, no i po prostu radosny. Warto mówić też o tym, że spotkamy się w dzień Wigilii czy Świąt Bożego Narodzenia w większym gronie. Czy będzie u nas więcej osób, czy pójdziemy do naszych bliskich, gdzie spotkamy się z naszą rodziną, ale nie tylko najbliższą, więc warto też mówić o tym. Warto też mówić o tym, że być może pojawić się jakieś rozczarowanie i niezrozumienie w pewnych sytuacjach, kiedy ktoś z naszych krewnych zada nieprzyjemne pytanie lub jakieś niekomfortowe do nas pytanie. Więc tutaj warto też pokazać dziecku, jak stawiać granice. O tym już mówiliśmy, więc do tego zachęcam. Ale myślę też, że warto powiedzieć dziecku o tym, że rozczarowanie może pojawić się w kwestii prezentów. Oczywiście dziecko może napisać list do Świętego Mikołaja i pewnie rodzice do tego się ustosunkują, ale mogą się pojawić prezenty od dalszych krewnych, którzy nie do końca wiedzą, czym dziecko się interesuje, więc jak na to rozczarowanie zareagować i dlaczego ono może się pojawić właśnie w tym okresie, to jest też kwestia bardzo ważna do przegadania z naszymi dziećmi. Wiem, że dla dorosłych okres świąteczny to jest często gonitwa, bieganina, dużo obowiązków do zrealizowania i mamy takie duże poczucie, że musimy z czymś zdążyć. Potem nas to nie cieszy, dlatego że wkładamy dużo wysiłków w to, żeby właśnie wszystko wyszło idealnie. Musimy jednak gdzieś oddzielić to, przekazując ten świąteczny klimat naszym dzieciom. Myślę, że tutaj w tym okresie, może szczególnie właśnie w tym okresie, zabawa to jest coś, co wprowadzi dzieci w ten okres świąteczny, co przygotuje ich do tego okresu właśnie w taki pozytywny i radosny sposób.
Można dziecko mianować na pomocnika elfa, można dawać mu zadania świąteczne specjalne do zrealizowania, misje specjalne, które będą pracować nad jego samodzielnością. Z drugiej strony będą wypracowywać nowe umiejętności, które będzie zdobywał przy sprzątaniu, przy gotowaniu i pichceniu. No i z trzeciej strony będzie zacieśniać się tam więź między rodzicem a dzieckiem. No i ten okres świąteczny będzie dla niego rzeczywiście kojarzył się z przyjemnością i z przyjemnie spędzonym czasem, a mam wrażenie i mam ogromną nadzieję, że wszystkim nam o to właśnie chodzi. Więc przede wszystkim zabawa będzie tym kierunkiem, w który warto wejść z dzieckiem w przygotowaniach świątecznych. Myślę sobie, że ten okres przedświąteczny może nam pokazać, że rodzina to drużyna, więc działa razem i wspólne rzeczy może wykonywać razem, wspólne pieczenie, pichcenie, gotowanie. Wiem, że dla rodziców czasami szybciej i lepiej byłoby zrobić coś samemu, ale właśnie z tego powodu, że działamy drużynowo w trakcie świąt i chcemy zaangażować nasze dzieci w te przygotowania, warto dawać im jakieś drobne chociaż zadania. Kawałek ciasta do rozwałkowania, kawałek ciasta do ugniatania, pokrojenie marchewki, dorzucenie czegoś do sałatki. To już sprawi, że mają wpływ, jak dane danie wygląda, jak smakuje i że rzeczywiście mogły zdecydować, w którym kierunku w tych kuchennych małych rewolucjach pójść. Z drugiej strony myślę sobie, że ten okres to też dobry czas, żeby kształtować empatię, ale też żeby zwracać uwagę na to, co się dzieje poza naszym domem. To okres wielu zbiórek, wielu akcji, gdzie pomagamy zwierzętom, osobom potrzebującym, więc w takie akcje też jak najbardziej dobrze angażować dziecko i pokazywać mu, że są osoby, które potrzebują w tym czasie specjalnego wsparcia. Myślę sobie też, że jeżeli dziecko chodzi na zajęcia dodatkowe, ma przyjaznych sąsiadów, to dla nich też warto przygotować jakiś miły akcent i upominek, który pokaże, że dziecko jest w jakiś sposób im wdzięczne lub że po prostu ich lubi. To jest taki okres, żeby pokazać to, że jesteśmy wobec innych mili, że okazujemy swój szacunek, że jesteśmy gdzieś nich blisko, więc nie tylko zamykamy się w domu, ale wychodzimy też poza, żeby pokazać, jak dobrze i radośnie spędzić ten czas. A Waszym przedświątecznym zadaniem jest to, żeby zasubskrybować nasz kanał. Bardzo polecam! Ponieważ w tym okresie rutyna dziecka może się delikatnie zaburzyć i na przykład w czasie oglądania bajki albo czytania książki, swobodnej zabawy czy zabawy z rodzicem, My, dorośli, możemy mieć zupełnie inny plan. Właśnie teraz chcemy stroić choinkę, robić pierniki lub zupełnie coś innego. To dziecko musi o tym przede wszystkim wiedzieć, musi mieć to zapowiedziane, żeby w tym aspekcie nie było niespodzianek. Powiedzenie, czasami nawet rano, że po przedszkolu nasza rutyna w ciągu dnia będzie wyglądać zupełnie inaczej, da mu ten czas, żeby się na to przygotować i żeby to gdzieś zaakceptować. Jeszcze starsze dzieci, kiedy wchodzą w etap gier, kiedy wchodzą w etap takich bardzo zamkniętych zabaw, warto też pokazać im, że nasza rutyna, kiedy moglibyśmy teraz siedzieć i oglądać serial, też się zupełnie zmienia. Może pokazać, że zaangażują się w to, będą chcieli nam w tym towarzyszyć, żeby jednak się do nas gdzieś przyłączyć. Czyli przede wszystkim swój przykład, przede wszystkim pokazywanie, że rutyna może się gdzieś zmienić i ostrzeganie przed tym, ale myślę sobie też, że to my rodzice jesteśmy od wyznaczania gdzieś granic, zwłaszcza dla tych dzieci starszych, które najchętniej zamknęłyby się na weekend w pokoju przy komputerze, no to jednak my jako rodzice, jako doświadczeni mama i tata potrafimy wskazać im granice, no i dać im tą uwagę do tego, że my będziemy z nimi przy tych aktywnościach, przy tych przygotowaniach świątecznych, więc będziemy mieli więcej czasu na to, żeby porozmawiać, żeby może przegadać jakieś trudne sytuacje. Dzięki temu dziecko z większą chęcią i radością będzie chciało w tym uczestniczyć. Aby ułatwić dziecku wejście w przygotowania świąteczne, może warto przygotować kalendarz adwentowy w formie zadań do zrealizowania, a nie 24 upominków czy słodkich rzeczy, które dostanie dziecko każdego dnia. Takie specjalne zadanie w każdym okienku da takie wzmocnienie dziecku, że ma wpływ na to, jak będą wyglądać te przygotowania, no i potem same święta. Drodzy rodzice, dobrze wiem, że dacie sobie w tym okresie radę i ten czas będzie kojarzył się waszemu dziecku tylko z cudownymi wspomnieniami. Jeżeli chcecie pooglądać więcej naszych odcinków, zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Pa, pa! Tu znajdziecie odcinek o zabawie swobodnej, a tu znajdziecie odcinek o seksualności waszych dzieci.